Siemanko!
Siemanko!
Dzi- dzisiaj, dzisiaj powiemy Wam, który z tych smartfonów jest lepszy. I tak Mi dziesięć Pro pięć G jest lepszy, bo jest droższy.
Może najpierw powie jeden, później powie drugi, ok?
To się okaże, bo generalnie ten smartfon, czyli Mi Note dziesięć Pro, jest dwa tysiące złotych tańszy od Mi dziesięć Pro. A aparaty w tych telefonach, główne przynajmniej, są takie same. Także zobaczymy, jak to będzie. Poczekajmy do końca tego porównania. Zapraszamy więc na porównanie Mi Note dziesięć Pro kontra Mi dziesięć Pro pięć G. Oba smartfony tak naprawdę wyglądają bardzo dobrze, powiedziałbym premium. Mi Note dziesięć Pro, czyli ten tańszy, ma z tyłu błyszczącą, palcującą się taflę szkła oraz pięć aparatów dość znacznie wystających z obudowy. Mamy tu pojedynczy głośniczek multimedialny i port mini jack i port mini jack. Zaraz się dowiecie, czemu akurat to zaznaczyłem w tym opisie. Nie mogło też zabraknąć U S B C. Z przodu mamy notcha w kształcie łezki i zagięte szkło na krawędziach. Mi dziesięć Pro w tej białej wersji prezentuje się również premium, a nawet bardziej premium. Szkło natomiast z tyłu jest matowe i dzięki temu nie ma tu mowy o żadnych odciskach palców. Tutaj znajdziemy cztery aparaty. Aparaty te również wystają znacznie z obudowy. W tym wypadku mamy jednak głośniki stereo, na dole U S B C i brak portu mini jack. Niestety. Front Mi dziesięć Pro pięć G to duży ekran i aparat selfie umieszczony w tymże ekranie. Wyświetlacz, tak samo jak w Mi Note dziesięć Pro, został zagięty na krawędziach. Mi Note dziesięć Pro to dual SIM bez możliwości instalacji kart S D. W Mi dziesięć Pro nie zainstalujemy ani kart S D, ani drugiej karty SIM. Ocenę wyglądu pozostawiam Wam, oba smartfony wyglądają świetnie i w obu przypadkach czuć, że mamy do czynienia ze świetną jakością. Mi Pro pięć G ma duży AMOLEDowy wyświetlacz o rozdzielczości Full H D plus oraz częstotliwość odświeżania na poziomie dziewięćdziesięciu herców. Mi Note dziesięć Pro ma ciut mniejszy wyświetlacz, ale jest on również AMOLEDowy i również jest on w rozdzielczości Full H D plus. Zabrakło tu jednak wyższej częstotliwości odświeżania niż sześćdziesiąt herców. Oba te ekrany są moim zdaniem na takim samym poziomie, jeśli chodzi o samą jakość. Kolory jak to w AMOLEDach piękne i nasycone, kąty jak i kontrast praktycznie idealne w obu smartfonach. Jeśli chodzi o jasności, minimalna zarówno w Mi Note dziesięć Pro, jak i w Mi dziesięć Pro jest praktycznie na takim samym poziomie. Maksymalna natomiast jest ciut wyższa na Mi dziesięć Pro, ale dopiero gdy włączymy sobie tryb słoneczny, nieobecny w Mi Note dziesięć Pro zresztą.
Oba smartfony w momencie testów pracowały na Androidzie dziesięć, jednak Mi dziesięć Pro otrzymał już aktualizację do M I U I dwanaście. Natomiast Mi Note dziesięć Pro jeszcze nie, choć widziałem, że już aktualizacja jest dostępna na ten model. Niestety na moim jeszcze nie była. Oba modele posiadają osiem giga pamięci RAM i dwieście pięćdziesiąt sześć giga pamięci wewnętrznej. Jedyną różnicą jest procesor. W Mi dziesięć Pro znajdziemy flagowego Snapdragona osiemset sześćdziesiąt pięć, natomiast w Mi Note dziesięć Pro średniopółkowego Snapa siedemset trzydzieści. Podczas kilku tygodni testów obu tych smartfonów nie odczułem jakiejś wielkiej różnicy, jeśli chodzi o szybkość działania. Niektóre apki otwierały się szybciej na jednym, niektóre na drugim, ale zazwyczaj nie było mowy o żadnych opóźnieniach w obu przypadkach. Jedyne różnice widać w testach benchmarkowych, w których oczywiście króluje Mi dziesięć Pro z racji lepszego procesora. Obstawiam jednak, że w dłuższej perspektywie czasu tutaj też lepszą kulturę pracy i wydajność zachowa Mi dziesięć Pro, no ze względu właśnie na ten flagowy procesor. Niestety nie udało mi się przetestować możliwości sieci pięć G w modelu Mi dziesięć Pro. Jeśli chodzi o szybkość i celność czytników linii papilarnych, w obu przypadkach umieszczonych pod ekranem, to ciut szybszy jest ten w Mi dziesięć Pro pięć G. Może tego nie widać ze względu na animację odblokowywania, którą zresztą można wyłączyć w tym modelu, ale wierzcie mi na słowo. Mi dziesięć Pro wygrywa to starcie, ale minimalnie. Rozpoznawanie twarzy w obu modelach jest w sumie na remis. Jeśli jest jakaś różnica, to dosłownie minimalna. Może jakieś milisekundy wchodzą w grę, ogólnie działa to szybko tu i tu. Gierki śmigają na obu modelach również bardzo płynnie, nie ma praktycznie żadnej różnicy, jednak tu może mieć dla niektórych znaczenie obecność odświeżania ekranu na poziomie dziewięćdziesięciu herców w Mi dziesięć Pro pięć G. Jeśli chodzi o dźwięk, to tutaj zwycięzca może być tylko jeden, a jest nim Mi dziesięć Pro z racji obecności głośników stereo, a także jakości właśnie tego dźwięku wydobywającego się z tych obu głośników. Brzmi on naprawdę świetnie, co nie znaczy oczywiście, że Mi Note dziesięć Pro gra źle. Jednak nawet dźwięk z jednego pojedynczego głośniczka Mi dziesięć Pro brzmi lepiej niż z tego w Mi Note dziesięć Pro. Na słuchawkach mamy moim zdaniem remis, mimo obecności dźwięku hi-fi w Mi Note dziesięć Pro, sama jakość jest praktycznie taka sama. Niskie tony lepiej brzmią, mam wrażenie, na Mi dziesięć Pro, a wysokie na Mi Note dziesięć Pro.
Bateria w Mi dziesięć Pro ma pojemność mniejszą niż ta w Mi Note dziesięć Pro i widać to w wynikach S O T, czyli czasie na włączonym ekranie. Mi dziesięć Pro wygrywa możliwością bezprzewodowego ładowania zwrotnego, ładowaniem bezprzewodowym oraz ultra szybkim ładowaniem przewodowym, które trwa tylko około godziny. Mi Note dziesięć Pro za to ma większą baterię, co za tym idzie S O T wynosił nieraz nawet osiem godzin i dwa dni na jednym ładowaniu. Mamy tu również szybkie ładowanie, jednak oczywiście jest ono nieco wolniejsze i trwa około godziny i piętnaście minut. Niestety, nad czym ubolewam, nie uświadczymy tu ładowania indukcyjnego. Jako że aparaty główne w obu smartfonach mają po sto osiem megapikseli, tą samą wartość przysłony i tak dalej, to zdjęcia powinny być identyczne. Do tego jednak przejdziemy później. Aparat selfie w Mi dziesięć Pro ma dwadzieścia megapikseli, Mi Note dziesięć Pro może pochwalić się aż pięcioma aparatami, natomiast ten do selfie ma aż trzydzieści dwa megapiksele. Obie apki do aparatu różnią się nieco, głównie ze względu na obecność już innych wersji nakładek producenta. Ta w Mi dziesięć Pro jest już lekko odświeżona w wersji M I U I dwanaście i może pokrótce ją opiszę. W trybie auto mamy przełącznik między aparatami. W tym wypadku większość dodatkowych trybów została schowana w zakładce Więcej. W głównym menu zostały podstawowe tryby takie jak na przykład Pro czy wideo, a skoro już o wideo mowa, to możemy sobie nagrywać tutaj filmy w maksymalnie w aż w osiem K. Jednak, y, tylko i wyłącznie do sześciu minut. W cztery K nagramy film w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Podczas nagrywania wideo nie ma co prawda przełącznika między aparatami, jednak, y, możemy zrobić to jeszcze płynniej dzięki suwakowi. W zakładce Więcej znajdziemy między innymi tryb nocny, który moim zdaniem powinien znaleźć się w menu głównym. Mamy też tutaj na przykład tryb sto osiem megapikseli. Poza tym znalazł się między innymi znany już z innych modeli Xiaomi tryb vloga. W trybie Pro oprócz robienia zdjęć, w odróżnieniu od Mi Note dziesięć Pro, możemy kręcić również filmy, a także kręcić wideo w trybie log, czy włączyć histogram, co szczególnie powinni docenić profesjonaliści. Aplikacje aparatów Mi Note dziesięć Pro powinniście znać już bardzo dobrze z moich poprzednich filmów. Jakość zdjęć trybu sto osiem megapikseli jest praktycznie taka sama. Nie ma dostrzegalnej gołym okiem różnicy. Fotki z Mi dziesięć Pro mają może bardziej naturalne kolory. Aparaty szerokokątne również na papierze są takie same, na zdjęciach widać jednak, że w Mi dziesięć Pro odwzorowanie cieni wygląda nieco lepiej. Zdjęcia z trybu auto oraz pozostałych aparatów prezentują się nieco lepiej na Mi dziesięć Pro. Jednak nie jest to jakaś ogromna różnica. Tutaj też jednak kolory są bardziej podkręcone w Mi Note dziesięć Pro.
Może się więc okazać, że niektórym fotki wykonane Note'em mogą przypaść bardziej do gustu. Selfiaki mimo większej ilości megapikseli w Mi Note dziesięć Pro wypadają w Mi dziesięć Pro lepiej. Nie widać też wielkiej różnicy w ilości szczegółów na obu fotkach. Fotki nocne w trybie nocnym prezentują się lepiej w Mi dziesięć Pro, są mniej prześwietlone niż w Note, mają także lepiej odwzorowane kolory oraz mniej szumów i flar. Filmy, co nie będzie chyba niespodzianką, również są lepsze na Mi dziesięć Pro. Mają więcej szczegółów, stabilizacja również wypada lepiej. No i jak myślisz, czy warto dołożyć do Mi dziesięć Pro pięć G prawie dwa tysiące? Na pewno, jeśli macie zupełnie nieograniczony budżet, to Mi dziesięć Pro pięć G jest lepszym smartfonem niż Mi Note dziesięć Pro. Oczywiście mają one takie same aparaty, jednak za taką cenę brak wodoodporności. Mm-mm. A co wy myślicie? Dajcie znać koniecznie w komentarzach pod filmem. Czy warto dołożyć ponad dwa tysiące złotych do Mi dziesięć Pro? Szczególnie, że aparaty, przynajmniej te główne, są praktycznie takie same, a zresztą szerokokątne w zasadzie praktycznie też. Subujcie mój kanał, klikajcie dzwonek, aby nie przegapić kolejnych nowych filmów. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam.